Witajcie! Pompeje to zamrożona prowincja rzymska położona u podnóża Wezuwiusza na terenach dzisiejszych Włoch. Dziś niewiele przypomina nam o tragedii, która wydarzyła się w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery. Niedaleko uśpionego wulkanu znajduje się włoskie miasto Neapol i kilka mniejszych osad. Same Pompeje przez długi czas istniały jedynie na kartach dzieł starożytnego rzymskiego historyka Tacyta. Wcześniej Pompeje, podobnie jak Troja, uważane były za miasto zrodzone z artystycznej fikcji. Pompeje zostały po raz pierwszy odkryte przez włoskiego inżyniera i architekta Domenica Fontane. Podczas układania kanału od rzeki Sarno jego ludzie znaleźli część murów miejskich pod warstwą ziemi. Stało się to w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Niecałe sto lat później, podczas kopania studni, odkryto zniszczony budynek, na którego ścianach widniał napis Pompeje. Początkowo napis ten uznawano za znak przynależności do słynnego rzymskiego władcy Pompejusza, a same ruiny uważano za jego rezydencję. Dopiero w tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku archeolodzy rozpoczęli prace wykopaliskowe. Od tego czasu odkryto wiele niesamowitych znalezisk tego starożytnego miasta, a w dzisiejszym filmie opowiemy Wam o najciekawszych z nich. Zwykłych ludzi zazwyczaj interesuje odkrywanie skarbów, ale prawdziwych naukowców akademickich najbardziej pociągają przedmioty związane z wytwarzaniem. Nie ma nic bardziej interesującego niż zrozumienie, jak i co wytwarzano w czasach starożytnych. Dość dobrze wiemy, jak pieczono na przykład chleb, pisali o tym starożytni rzymscy autorzy, ale tylko Pompeje pozwoliły zobrazować ten proces od początku do końca. Znaleziono pomieszczenia piekarni z piecami, z których w jednym przechowywano nawet przypalone bochenki chleba. Wewnątrz piekarni znajdowało się jedno lub więcej niezwykłych urządzeń wykonanych z szarego, trwałego kamienia. Ich dolna część składała się z grubej kolumny zakończonej stożkiem u góry, na którym umieszczano górną część przypominającą klepsydrę z otworem na całej długości. Po bokach znajdowały się kolejne dwa kwadratowe otwory. Jak się okazało, były to młyny ręczne. Zboże przywożono w workach bezpośrednio do piekarni, gdzie mielono mąkę i zagniatano ciasto. Ziarno wsypywano do górnej części młyna niczym do lejka, a w boczne otwory wsuwano kamienne pręty, co umożliwiało jego obrót wokół własnej osi. Aby praca szła dobrze, potrzebny był robotnik z każdej strony. Już w dwudziestym wieku jeden z młynów ręcznych został odrestaurowany poprzez dodanie niezbędnych części, po czym zaczęto nim regularnie mielić ziarno, jakby w ogóle nie minęło dwa tysiące lat. W ten sposób naukowcy poznali dokładną wydajność starożytnych młynów i dowiedzieli się także, ile mąki zużywali pompejańscy piekarze, na przykład na chleb.
Dodatkowo podczas wykopalisk w Pompejach odkryto wiele obiektów różnego pochodzenia, w tym też te o tajemniczym przeznaczeniu. Na przykład w latach sześćdziesiątych osiemnastego wieku znaleziono unikalny artefakt w kształcie szynki. Pierwotnie uważano go za amulet lub dekorację, ale niedawno profesor na Uniwersytecie Wesleyan w U S A udowodnił, że w rzeczywistości był to miniaturowy zegar słoneczny przeznaczony do pomiaru czasu na szerokości geograficznej Pompejów. Zwolennicy teorii historii alternatywnej uważają, że niektóre znaleziska w Pompejach zaprzeczają oficjalnej chronologii. Na przykład szklane okrągłe naczynie z przezroczystego szkła zaskakuje tych, którzy są mniej zaznajomieni z historią, ponieważ uważa się, że przezroczyste szkło zaczęto produkować dopiero w Europie w czternastym wieku. Jednak tak naprawdę już w trzynastym wieku Roger Bacon zajmował się produkcją nie tylko szkła przezroczystego, ale nawet szkła optycznego, które było wyjątkowo przejrzyste i nadawało się do produkcji instrumentów naukowych, mimo że wiele tajemnic starożytnych producentów szkła zaginęło. Na szczególną uwagę zasługuje jedno z najnowszych znalezisk. Jest to doskonale zachowane pomieszczenie niewolników w willi w Pompejach. Rzuca światło na mało znane nam fakty z historii Cesarstwa Rzymskiego. Pomieszczenie, w którym mieszkali niewolnicy, odkryto na przedmieściach Pompejów, w dużej willi Civita Giuliana. Jak się okazało, niewolnikom przydzielono do zamieszkania w willi dość ciasny pokój o powierzchni szesnastu metrów kwadratowych. W pokoju znajdowały się trzy drewniane łóżka, znajdował się tam także wał rydwanu, nocnik i metalowa skrzynia z różnymi przedmiotami gospodarstwa domowego. Prawdopodobnie był to pokój małej rodziny, która na co dzień wykonywała pracę w willi. Pokój oświetlało jedno małe okienko. Jak zauważają archeolodzy, nie natrafiono na żadne ślady dekoracji ścian. Pod łóżkami badacze znaleźli kilka rzeczy osobistych mieszkających w tym pokoju kobiet. Wśród nich były także duże amfory i dzbany ceramiczne. Same łóżka wykonane były z desek i lin. Dwa z nich były normalnej wielkości, a jedno było małe. Najwyraźniej należało do dziecka. Odkrycie to jest wyjątkowe, ponieważ opowiada o życiu i codzienności ludzi, o których praktycznie nie ma żadnych wzmianek w źródłach historycznych. Kolejnego ciekawego odkrycia dokonano w ruinach luksusowej willi w rejonie Civita Giuliane na północ od Pompejów, gdzie archeolodzy odkryli zaskakująco dobrze zachowany rydwan ceremonialny. Posiada cztery koła, żelazne części i dekoracyjne arkusze brązu, czerwone panele drewniane oraz cynowe medaliony. Rydwan zdobią wizerunki satyrów, nimf i amorów. Sugeruje to, że najprawdopodobniej wykorzystywano go podczas ceremonii ślubnych. Naukowcy potrzebowali tygodni, aby ostrożnie podnieść starożytny rydwan. Warto zauważyć, że sama willa została częściowo zniszczona, ale ten niesamowity rydwan przetrwał praktycznie bez większych uszkodzeń.
Rydwan ma szczególne znaczenie, ponieważ był używany do podróży rytualnych, a nie funkcjonalnych. Nie tylko jednak luksus rydwanu wzbudził zainteresowanie badaczy, ale również fakt, że bardziej przypomina rydwany spotykane w starożytnej Grecji niż we Włoszech. Mówi się również, że rydwan został odkryty przez ekspertów w ostatniej chwili. Pompeje stały się celem nierejestrowanych gości i rabusiów, a kopacze odkryli dwa nieoficjalne tunele wykopane po obu stronach starożytnego rydwanu, co sugeruje, że i on miał zostać skradziony. Obecnie rydwan jest objęty dokładną ochroną i badany przez laboratorium Parku Archeologicznego w Pompejach. Wydawać by się mogło, że w mieście, w którym odkryto wiele przedmiotów wykonanych z metali szlachetnych i brązu, marmurowych posągów i innych skarbów starożytnej kultury, trafienie na mały napis wykonany węglem drzewnym nie powinno stać się sensacją, ale w tym przypadku było to zupełnie na odwrót. W ostatnich latach, po raz pierwszy od wielu dekad, archeolodzy przeprowadzili wykopaliska na dużą skalę w północnej części Pompejów. Na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku odkopano tutaj dom z ogrodem. Erupcja wulkanu dopadła go w momencie remontu. W jednym z pomieszczeń na ścianie był już położony biały tynk, ale jeszcze nie rozpoczęto malowania. Mały humorystyczny napis zawierający datę, szesnasty dzień przed listopadowymi kalendami, co odpowiada siedemnastemu październikowi. Według listów Pliniusza Młodszego, świadka erupcji Wezuwiusza, przypuszcza się, że wybuch miał miejsce dwudziestego czwartego sierpnia siedemdziesiątego dziewiątego roku. Naukowcy jednak już dawno zauważyli, że ofiary erupcji mają na sobie ciepłe ubrania, a w ich domach znajdują się paleniska. Ponadto podczas wykopalisk natrafiono na ślady granatów, które dojrzewają we wrześniu. Ponieważ dom był w trakcie remontu, a napis wykonano z krótkotrwałego węgla drzewnego, można przypuszczać, że nie mógł pojawić się rok przed erupcją, czy nawet wcześniej. Oznacza to, że nastąpiło to nie wcześniej niż w drugiej połowie października, a być może nawet i w listopadzie. Jak widzicie, jeden mały napis na ścianie wymusił na naukowcach przesunięcie znanej daty erupcji o dwa trzy miesiące. Nieco wcześniej, przed Pompejami, katastrofa dotknęła małe nadmorskie miasteczko Herkulanum. Na początku pierwszej nocy erupcji Wezuwiusza zostało zniszczone przez gaz i popiół. Miasteczko znajdowało się niedaleko ocalałego Neapolu i przez długi czas wierzono, że prawie wszystkim mieszkańcom udało się uciec. Znaleziska kości zmarłych były na tyle rzadkie, że jeden z odkopanych domów, w którym przetrwały szczątki, otrzymał nazwę Domu Szkieletów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, aby odprowadzić wodę z wykopów, zdecydowano się na budowę kanału i przekopanie linii brzegowej na zachód od miasta. Podczas tych prac odkryto małe pomieszczenia, które nazwano łukami. Te otwarte na morze, identyczne pokoje miały wykonane sklepienia. Niektóre z nich mogły służyć jako szopy na łodzie, chociaż nie udało się odnaleźć pozostałości łodzi.
Ale w pokojach i niedaleko na brzegu znaleziono też ponad trzysta szkieletów mieszkańców miasta, a nawet też i oficera marynarki wojennej. Znaleziska te pozwoliły ustalić wiele faktów na temat mieszkańców Herkulanum, wyjaśnić przyczyny ich śmierci i dopracować obraz erupcji wulkanu. Ponadto na brzegu znaleziono łódź ze sprzętem wędkarskim, drewniane sufity pomalowane farbami i wiele więcej. Badania łuków wznawiane są co jakiś czas, a naukowcy nie przestają mnożyć i wyjaśniać pozyskane dane. Wielu z Was oglądając ten film może pomyśleć, że archeolodzy nie znaleźli żadnych cennych przedmiotów podczas wykopalisk w Pompejach, ale to nieprawda. Oczywiście w samych Pompejach nie znaleziono zbyt wielu pieniędzy ani cennych przedmiotów. Najwyraźniej część mieszkańców zabrała ze sobą swój dobytek. Część natychmiast trafiła do rabusiów, którzy odkopali zabudowania zaginionego miasta zaraz po erupcji, kiedy jeszcze można było się połapać, gdzie wszystko leży. Największy skarb w historii wykopalisk wokół Wezuwiusza odkryto podczas odkrycia willi Pisanella, położonej w rejonie Boscoreale, bardzo blisko wulkanu. Nazwano ją Skarbem Boscoreale. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku odnaleziono tutaj pozostałości skrzyni zawierającej ponad sto srebrnych waz, a także pozostałości worka z tysiącem złotych monet, aureusów. Większość skarbu została wywieziona z Włoch i następnie trafiła do kolekcji paryskiego Luwru, a pewna jego część do Muzeum Brytyjskiego. Jednym z największych znalezisk była misa, a dokładniej skyfos z wizerunkiem triumfującego zwycięstwo cesarza Tyberiusza, rządzącego w latach od trzynastego do czterdziestego siódmego naszej ery. Na misie widoczne są wszystkie szczegóły uroczystego wydarzenia: szaty cesarza, mężczyzna trzymający wieniec, towarzyszący rydwanowi żołnierze. Obrazy te pozwoliły na poznanie szczegółów dotyczących rzymskiego triumfu. Przez stulecia archeolodzy wykonali żmudną pracę, eksperci ostrożnie usuwali popiół wulkaniczny i małe kawałki porowatej lawy, a i tak po wykopaliskach na tak dużą skalę około jednej trzeciej starożytnego miasta pozostaje zakopana pod warstwami pumeksu i popiołu, oczekując na dalsze badania przez przyszłe pokolenia. To wszystko na dziś. Jeżeli ten film okazał się interesujący, zostaw polubienie, a także komentarz i do zobaczenia wkrótce.